Hej, z tej strony Madziof. Dzisiaj zapraszam Was na nowy filmik z tematyką e, polecajek, z dyskontów, z polecajek ze sklepów. E, czyli delikatesy u Madziofa, tak to nazwaliśmy e, potocznie, więc zapraszam serdecznie do oglądania. Bardzo spodobała Wam się pierwsza część, życzyłyście sobie drugiej części. Ja też sobie poprzypominałam dużo rzeczy, które mam Wam do polecenia, więc przybywam do Was z drugą częścią. Na czym to polega? Polega to na tym, aby konkretnie polecić daną rzecz. Polecę Wam konkretne dane rzeczy. U mnie jest przewaga produktów z Biedronki, ponieważ robimy najczęściej zakupy w Biedronce, w sporadycznych, sporadycznie zaglądamy do Lidla, sporadycznie też zaglądamy do innych sklepów, ale najczęściej jest to Biedra. Więc i Was zachęcam do zostawienia takich polecajek. Zostawcie je w komentarzach pod spodem, tylko pamiętajcie, że to ma być konkret. To nie może być coś takiego, polecam Wam soczek pomarańczowy z Lidla. Ale który? Ale który konkretnie? Więc ja dzisiaj właśnie tak będę polecała, tylko konkrety. Te rzeczy, które tutaj mam przed sobą, które będę Wam mogła pokazać, to Wam pokażę. Tych rzeczy, których przy sobie nie mam, no to będę Wam tutaj wrzucała foteczki. Więc jeszcze raz zostawcie łapkę w górę i subskrypcję, jeżeli taka tematyka Was interesuje, coś innego. Jest to miejsce, w którym możemy sobie troszeczkę popsioczyć na ceny. Jest to miejsce, w którym możemy sobie popolecać fajne produkty, fajne spożywcze, niespożywcze, wszystko to, co znajdziemy w dyskontach, w sklepach spożywczych, więc zapraszam do oglądania. Ja nie kłamałam, ja tutaj przyniosłam to wszystko, to co chcę polecić. Chcę polecić tortille. Tortille, które są bardzo fajne. Ja tutaj mam wieloziarniste. Te tortille zawsze u nas są w szafce, w szufladzie. Kiedy robimy zawijańce właśnie albo z kurczakiem, albo robimy takiego domowego kebaba, do którego dajemy mięso mielone, do którego dajemy takie mięso mielone specjalnie zrobione z przepisu Strzelczyka Tomasza. Polecam. Kto nie widział tego przepisu, to zostawiam linka na dole. Do tego dajemy sos tzatziki. No, słuchajcie. Lepszego kebaba i lepszych tortil nie ma, więc zarówno te zwykłe, jak i pełnoziarniste z Biedry polecam, ale w Lidlu też są, także luz. Przyniosłam, przyniosłam tutaj ketchup i musztardę. Słuchajcie, no tego jeszcze na tym kanale nie było. Ja wspominałam, ja wam wspominałam w komentarzach, ostatnio dyskutowałyśmy dużo w komentarzach, że no wszyscy przepadamy za ketchupami i za musztardami Madero. Proszę Państwa, no kto jak nie ja E, o tym może nie wiedzieć. Proszę bardzo, ketchup pikantny Madero. Jego przewaga jest taka, że ma przeźroczystą buteleczkę i to jest zarąbisty pomysł, dlatego że no nie wiem, no pudliszki jak kupujecie, czy jakiś inny ketchup, one mają kolor czerwony. I tak się już kiedyś zastanawiałam, dlaczego one mają opakowanie czerwone, skoro w środku jest czerwony, czerwony produkt, ale wtedy wiecie, można byłoby sobie porównać ten czerwony z tym czerwonym i z innym czerwonym i tą konsystencję i ta czerwień byłaby różna. No ale tutaj ta czerwień keczupa jest jak najbardziej na tak. I do tego musztardka sarepska, proszę Państwa, z Madero, e, taka mm, aromatyczna, taka trochę ostrzejsza. Mój mąż jest jej wielkim fanem, więc wszystko z Madero jest super. Kolejną rzecz, którą chciałam Wam polecić, to jest paczka sushi. Paczka sushi, którą można kupić w, w Biedronce. Od czasu do czasu, jak mam ochotę zjeść coś innego na tą kolację, na ten lunchik, no to kupuję sobie taką paczkę. Ona kosztuje, <laughs> teraz to nie wiem, ale ona kosztowała coś około dwudziestu złotych. No i tam było kilka zawijańców. Pyszne zawijańce z serkiem, z serkiem Philadelphia, z, z łososiem. No naprawdę, naprawdę pychota. Minusem są, ja nie znam się na nazewnictwie sushi, więc musicie mi wy-, wybaczyć. Minusem w tej paczce jest niestety, to chyba jest nigiri, nigiri, nigiri. Jest taki ryżyk i na tym ryżyku położony jest właśnie troszeczkę łososia albo właśnie jakiejś takiej żywej ryby, gdzie po prostu jest to yy, grubość paznokcia. Tej ryby oczywiście. Ta ryba jest położona na wierzchu, bardzo ładnie to wygląda, ale ryby jest naprawdę na grubość paznokcia. Więc taka paczka sushi bardzo serdecznie polecam. Oczywiście e, sprawdzajcie datę ważności, to jest bardzo ważne i tak od czasu do czasu e, takie luksusy, czy od czasu do czasu, no można by powiedzieć bardziej, że sporadycznie pojawiają się u nas takie paczki, ale się pojawiają i są całkiem spoko. Kolejna rzecz i kolejne psioczenie na cenę to są najlepsze e, chusteczki nawilżane, jakie e, są. I to są chusteczki z Dada, ale ta wersja Aloe Care. Wspominałam już e, o nich chyba w ulubieńcach i w ogóle o nich dużo wspominam w w projekcie Denko, który się pojawia u mnie na kanale vlogowym. Jeżeli chcecie zobaczyć projekt Denko, to on się tam pojawia. No i jest to właśnie, to jest puste opakowanie, zostawiam specjalnie Aloe Care. Tak stwierdziłam, że fajne opakowanie, tutaj ten plastikowy, plastikowy otwieracz. E, zadam sobie troszeczkę luksusu, bo one są bardzo przyjemne, one są aloesowe, łagodzące. Wiecie, że one teraz kosztują siedem złotych? Paczka Dada chusteczek kosztuje siedem złotych.
To ja nie kupowałam tych wipesów, nie kupowałam tych pampersów i lepszych, e, lepszych chusteczek, a teraz te kosztują siedem zeta. Więc sorry, sorry, to są najlepsze chusteczki, ale ja się chyba przesiądę na tę dadę, na tą dadę, która jest sprzedawana w trzypaku. W ogóle nie wiem, czy zauważyłyście takie fajne oznaczenia, które są tutaj po drugiej stronie, które mówią nam o tym, do jakiego, o, mówię o tym oznaczeniu, do jakiego pojemnika mamy włożyć e, dany produkt. No i tutaj jest pięknie oznaczone, że jest to plastik. Ja bardzo często zastanawiałam się przy na przykład e, ryżu, gdzie, gdzie co mam dać? Gdzie co jest co? Pięknie jest napisane. Opakowanie kartonowe do kartonu, folika do plastiku, więc elegancko. To jest pierwsze oznaczenie, o którym Wam chciałam powiedzieć. I jeszcze jedne chusteczki nawilżane, które tutaj Wam chcę polecić. To są chusteczki oczywiście do, do sprzątania. Tu akurat mam W pięć z Lidla. One się świetnie sprawdzają. Tutaj jest akurat zielone jabłuszko, zapach zielonego jabłuszka. Bardzo fajne, ale również ta seria z Biedry fajnie się sprawdza. Fajnie się sprawdza na szybko do przetarcia czegoś z kurzu. Fajnie się sprawdza do przetarcia lady w kuchni, do przetarcia czajnika, do przetarcia wszystkiego. Po prostu potrzebujecie jakąś zwilżoną szmatkę. Proszę bardzo, jak najbardziej na tak. I one, co najlepsze, są wydajne. My ich tak często nie, nie używamy. Większość rzeczy oczywiście wycieram gąbką, ale no, wydaje mi się, że, no, że warto je mieć nawet po prostu na taką czarną godzinę. Kolejna rzecz, którą chciałam polecić, to jest jedzenie dla kota. Ja pamiętam, że jak Stefanek miał problemy tam z żołądkiem i szukałam jakiegoś takiego jedzenia, które byłoby dobre, to pani weterynarz powiedziała mi, że nie najgorsze i nie najdroższe jest jedzenie w Biedronce. Wrzucę wam tutaj zdjęcie, bo chodzi mi o jedzenie dokładnie w tych puszkach, dokładnie w tych żółtych puszkach. Jest tam ładnie skład wypisany. Nie jest może cudowny, nie jest sto osiemdziesiąt procent mięsa, ale jest całkiem spoko ten skład i, i jest po prostu, wiemy co jest mniej więcej w środku. I Stefanowi bardzo smakuje, więc jak po prostu mamy taki nóż na gardle, kiedy czekamy na następną przesyłkę, my jedzenie oczywiście zamawiamy na Allegro, zamawiamy po prostu w większej ilości, ale czasami tak jest, że gdzieś po prostu jest obsuwa między ostatnią puszką posiadaną w domu, a pierwszą puszką, która dojdzie dopiero, którą będę otwierała z paczki, z przesyłki. No to czasami jest taka obsuwa, więc kupuję mu w Biedrze to jedzonko dla kotów. Bardzo, bardzo jest polecane również przez panią weterynarz, oczywiście z braku laku. Kolejna rzecz polecana.
Soczek. Soczek pomarańczowy. My ostatnio dużo pijemy wody i właściwie to zrezygnowaliśmy z takich słodkich napojów, ale jeżeli już nas coś bierze, to jest to zazwyczaj kola do obiadu. Przy... Po prostu się przyznaję, bez bicia, jest to kola do obiadu od czasu do czasu i jest to soczek pomarańczowy Riviva. Są dwa soczki pomarańczowe w Biedrze. Jeden to jest właśnie ten sok sto procent z pomarańczą, z witaminą C, powiedzmy sobie. I drugi to jest nektar. I można byłoby powiedzieć, że ten nektar powinien być e, mocniejszy, powinien być e, gęstszy. I ja sobie wzięłam ostatnio tego nektara, stwierdziłam sobie, że kurczę, to ja go sobie po prostu będę rozpuszczała z wodą i po prostu jakoś to pójdzie. No on już jest rozpuszczony w, z wodą, po prostu jest większe opakowanie niż to i tamten nektar już jest, mam wrażenie, rozpuszczony z wodą, bo w ogóle nie czuć tego e, smaku, więc jeżeli macie ochotę na naprawdę fajny soczek pomarańczowy, niedrogi, to polecam Wam serdecznie ten z Riviva i on jest gęsty, zobaczcie, on naprawdę, on naprawdę jest gęsty, on naprawdę jest taki mocny, jeśli chodzi o smak. Jak macie ochotę, to możecie wypić sama, jeżeli nie, to tak jak ja, po prostu rozpuścić z wodą. No i to jest kolejna rzecz, o której chciałam Wam powiedzieć, o tych oznaczeniach. Tutaj jest oznaczenie Nutri-Score. No dla mnie jest to coś nowego, co po prostu odnajduję na, na opakowaniu. I zobaczcie, co tutaj jest zaznaczone. Jest zaznaczone C. Jest zaznaczona literka C, czyli nie jest to ani super zdrowe na zielono, co by się świeciło na A, ani nie jest to coś super niezdrowego, co by się świeciło na E. I muszę Wam powiedzieć, że jest to super opcja, na którą czekałam już dawno. Już nam nie będą potrzebni TikTokowi eksperci. Tego nie kupuj w Biedronce! Po prostu wystarczy spojrzeć na Nutri-Score i już wszystko jest wiadomo, jakie są makrosy, jakie, jak wygląda tutaj um, skład, czy jest to spoko, czy jest to niespoko. Tutaj jest oznaczone na C, czyli tak średniawo, czyli tak jak ja wspominam. Od czasu do czasu można, ale bez szaleństw. Więc soczek pomarańczowy i zwróćcie uwagę, i dajcie mi znać, czy zwracałyście uwagę, czy jest to dla Was też nowość. Dla mnie jest to nowość, no można powiedzieć, że tak o, od dobrych dwóch tygodni czaję i patrzę na różne rzeczy, na różne produkty, oczywiście spożywcze, oczywiście spożywcze. Czy tutaj na tych Madero jest już jakiś Nutri-Score? Nie, one były wcześniej kupowane, takie mam wrażenie. Yy, może nie na wszystkich, może nie na wszystkich są te, te Nutri-Score'y. Zerknijcie sobie w szafkach, czy macie już te oznaczenia, dajcie mi znać w komentarzu. Kolejna polecajka totalna to makrela w pomidorach.
O czym my tu mówimy na tym kanale? Śmieszy mnie to. Kocham makrele. Jest to jedyna, jedna z nielicznych ryb w, w konserwie, które bardzo lubię, w pomidorach. Ostatnio też się pojawiły właśnie w takich niebieskich opakowankach z pieprzem, z rozmarynem makrele. Bardzo, bardzo lubię tą rybę, bardzo lubię coś takiego na kanapkę sobie położyć, taką rybkę z cebulką. Jezu, ja jestem cebulara, to właśnie rybka z cebulką, z solą, albo rybkę z jajkiem, albo rybkę z białym serkiem. No po prostu makrela w pomidorach y, kocham. Kolejna polecajka, którą mam tutaj przy sobie, to jest masło orzechowe z Vitanella. Proszę bardzo, można zobaczyć, można zerknąć, jaki ona tu ma score. Też C. Też C, no bo to w wielkich ilościach tego jeść nie można. My z synem lubimy to dodawać do koktajli. Jedna łyżka, już mamy przeliczone, że jedna łyżka tego masła orzechowego to jest około stu kalorii, więc dodajemy sobie to do, no, do, do koktajli, do owsianek. Mój młody lubi bardzo. I to, to jest gładkie, smooth. Tutaj jest informacja, że jest to smooth, dziewięćdziesiąt sześć procent orzeszków. Jest jeszcze wersja chrupiąca, jeżeli ktoś by miał ochotę. Kolejna polecajka z takich kremów smarowideł to jest czekolada Choco, Chocofino, Chocofit, czy coś w ten, w ten deseń. Są dwa kolory i e, od razu Wam mówię, no Nutella za dwadzieścia złotych za słoik, no to jest moim zdaniem przesada, ale te Choco, Chocofino, Chocofito, nie wiem jak to się nazywa, wrzucę Wam tutaj zdjęcia, całkiem spoko, fajnie smakuje. Też dodane gdzieś do koktajlu, na kanapę, e, czy po prostu do, do, do właśnie do owsianki. Fajnie się sprawdza. I e, zielone jest orzechowe, czerwone jest gorzka czekolada. Gorzka czekolada też jest ekstra, więc polecam, zerknijcie, naprawdę te zielone to jest moim zdaniem druga Nutella. Kolejna moja polecajka to są pierogi. Pierogi z lodówki. Pamiętajcie, z lodówki, nie z zamrażarki. Zamrażarki też są spoko. Powiedzmy sobie, na taką czarną godzinę zawsze mam w zamrażarce coś odłożonego, żeby wrzucić na wodę i zjeść, ale pierogi z lodówki to jest po prostu bajka, moim zdaniem. Naprawdę dobre pierożki. Ja jestem wielką fanką pierogów z mięsem. Jestem wielką fanką pierogów z jagodami i z serem na słodko. Jestem wielką fanką pierogów z kapustą i grzybami i z serem na słodko. No słuchajcie, bierzecie takie opakowanie, wrzucacie na, na patelnię, na masełko, albo bez, albo na oliwę, albo na coś i, i gotowe danie. Ja czasami mam takie produkty w swojej lodówce w związku z tym, że czasami z moim synem się mijamy. Czasami po prostu on przychodzi ze szkoły, musi coś zjeść, bo już wychodzi, bo już ma spotkanie z kolegami, bo nie ma czasu po prostu zjeść obiadu, nie ma czasu po prostu sobie zrobić coś do jedzenia i po prostu wrzuca te pierogi, więc jest to super wyjście awaryjne, takie te, te gotowe, gotowe pierogi w lodówce. Jeżeli po prostu macie ochotę, sprawdźcie sobie, dajcie mi znać, czy też znacie, czy odkryłyście. No ja polecam, ja polecam, uważam, że jest to właśnie takie wyjście awaryjne, troszeczkę pójście na łatwiznę, no ale, ale jest. One, pamiętajcie, nie mają długiego terminu ważności. Tak, do tygodnia do przodu mają, ale no trzeba je zjeść. Chyba żeby je zamrozić. Ale nie wiem, czy się nadają do mrożenia po prostu takie lodówkowe. No ciekawe. Ostatnie dwie rzeczy przed nami. E, ostatnie dwie polecajki. Jedna z nich to mm, taka wspólna polecajka, polecajka słodyczy Magnat. E, chciałam polecić szczególnie czekolady. Jakoś tak nam się po prostu e, odwróciło, że na e, Dzień Babci, na Dzień Babci i na Dzień Dziadka Antoni kupował czekolady, no i tam sobie y, przeglądał, jakie czekolady dla takiej babci, jakie, jaką czekoladę by lubiła ta babcia, ta babcia. No Antoni musiał kupić przynajmniej pięć czekolad. Tak to było. Jedna babcia, druga babcia, trzecia babcia, czwarta babcia, dziadek, dziadek. No sześć siedem czekolad musiał kupić, więc trochę go pociągnęło po portfelu, nie powiem, że nie. E, Więc e, zwrócił się e, automatycznie z czekolad droższych na czekolady nieco tańsze. Troszeczkę się zastanawiałam, czy to będzie dobre, czy to nie będzie dobre. No i słuchajcie, no fantastyczne są te czekolady. Czekolady marki Magnat. E, Grube, różne, Um, dobra czekolada, różne e, smaki, więc e, testowaliśmy, bardzo dobre i e, polecam. Polecam serdecznie e, i dobra cena była, więc nie poszedł z torbami. Jeszcze jeden, jeszcze jedna polecajka przed nami, po prostu typowo youtuberowa. E, Typowo YouTube'owa, jest to polecajka e, worków na śmieci. Worków na śmieci. My jesteśmy e, posiadaczami e, koszów na śmieci sześćdziesiąt litrów, więc pierwsze ulubie-, ulubione worki, e, to są, można powiedzieć, ulubione worki mojego syna, bo on jest odpowiedzialny właśnie u nas za wynoszenie śmieci. To są fioletowe worki pachnące, zawiązywane u góry, bardzo fajne, bardzo przyjemne do związania, do złapania za, za to, za te końcówki. Bardzo nie lubi, bardzo ja też nie lubię tych worków, które trzeba gdzieś tam zakikłać, gdzieś tam po prostu zawiązać same w sobie. Nie mają tego ściągacza jakby. I drugie worki, z których korzystamy na takie obierki, na bio, do, do kosza w łazience. To są takie przeźroczyste Przeźroczyste siateczki, które też używamy na inne sposoby, no bo to wygląda jak reklamówka. Reklamówka normalnie z uszami, więc ja do tych reklamówek z uszami też pakowałam na wyjazd czapki, rękawiczki, jakieś tam kalesonki, bieliznę. Brałam też je na, na jakieś brudy, na jakieś po prostu spakowanie na śmieci też, więc one sprawdzą się na wszelkiego rodzaju okazje, bardzo Wam polecam. No. I tym miłym akcentem worków na śmieci na tym kanale <laughs> skończyłam wszystkich ulubieńców na ten moment. Ulubieńcy biedronkowi, ulubieńcy dyskontowi, tak jak mówiłam, delikatesy u Madziofa. Dajcie mi znać, jak tam u Was, wasi ulubieńcy. Sobie zapisałam dużo tych waszych polecajek na masełko, masełko pietruszkowe, czy tam ziołowe mam zapisane. Wiecie co, jeszcze się nie natknęłam na to masełko. Ja nie wiem, czy ja jestem ślepa, czy ja źle szukam. No jeszcze będę patrzyła w Biedronce. W Biedronce sobie je y, próbuję szczaić, ale jakoś po prostu albo, albo jestem ślepa, albo po prostu no gdzieś jest, gdzieś jest przy, przy, przytknięte tam w tej naszej Biedronce za jogurtami, albo gdzieś no będę próbowała. Więc mam waszą listę, spokojnie, spokojnie będzie, będzie kupowane, będzie testowane, więc dajcie mi znać, czy takie filmiki wam się podobają, czy wam się nie podobają, czy chcecie więcej. Piszcie swoje polecajki, pamiętajcie tylko, tylko i wyłącznie konkrety. Zostawcie łapkę w górę, zostawcie subskrypcję, pamiętajcie o tym, ja będę wiedziała, że takie filmiki wam się podobają, jeżeli będę miała od was odzew jakiś po prostu. Będziemy sobie gadać tutaj o spożywce na tym kanale. No czemu nie? Czemu nie? Po prostu no. To jest nasz chleb powszedni, to jest nasze życie codzienne, więc możemy się podzielić fajnymi rzeczami e, tutaj ze sobą nawzajem jak najbardziej. Więc na dzisiaj to wszystko. Wpadajcie też na kanał vlogowy. Na kanale vlogowym też pojawiają się foodhaule. Co jakiś czas pokazuję wam to, co kupuję, to co e, po prostu, no taki haul po prostu z siaty, co kupiłam w sklepie spożywczym, co kupiłam w Biedrze, więc jeżeli macie ochotę tam też zobaczyć, to możecie zerknąć, możecie wbijać, możecie subskrybować. Kanał vlogowy również. E, a ja się z wami żegnam. Cześć, pa!